Ja pier... O ja...
Co? Dotrzymałem słowa na dwieście tysięcy procent.
I co dotrzymałem słowa na dwieście tysięcy procent.
No, jest kasiora. Dotrzymał słowa, Dawid. Siorka. Dotrzymał słowa, Dawid.
Dotrzymałem słowa. Taki youtuber niepełnosprawny, wykrzywiony, ma tak wykrzywione palce, tak ma palce wykrzywione, ma kark robi tak karkiem i robił live'a na Twitchu, to mu wysłałem donata, bo wykrzywiony był, wykrzywiony, niepełnosprawny był.
No wiem.
To mu wysłałem, nie mogę ci powiedzieć za ile.
Za ile? Idź kurwa, idź, ja nigdzie nie jadę z tobą. Nigdzie nie jadę z tobą.
Ale nie mało donata wysłałem.
No, na? Za sto złotych, nie?
Nie.
No. Za ile?
dwieście.
No i ty kurwa łbie. Ja...
Ale on jest niepełnosprawny, rozumiesz, to wykrzywiony był.
Ja... Zamknij drzwi, zamknij drzwi.
Był, wykrzy, był wykrzywiony, więc chciałem, chciałem mu pomóc po prostu.
Taki chuj, nigdzie nie jadę do żadnej Białej Podlaskiej. Kurwa zamiast ojcu pomóc, to y, dwieście złotych to y, na prąd płacić.
Ale on jest niepełnosprawny.
No. A tobie kto kurwa za dwieście złotych wysłał?
Tak, ale zrozum, że on miał tak wykrzywione ręce.
To dobrze, to niech...
Trzeba pomagać ludziom.
No i dobrze.
Trzeba mieć dobre serce. Nie trzeba mieć.
Pierdoliły pieniądze, ty kurwa.
Chciałem pomóc.
Ja nigdzie nie jadę, kto komu może powiedzieć, że ja nigdzie nie jadę. Do żadnej Białej Podlaskiej.
Już mam czterysta złotych, już mam czterysta złotych.
Do żadnej Białej Podlaskiej nie jadę, powiedziałem.
Ale mam czterysta złotych już.
Mnie to chuj obchodzi.
Już donate mam.
Pieniądze kurwa składasz tutaj na wyjazd, jasne? Od jutra.
Dobra. Widzowie, powiedziałem mojemu tacie, że wysłałem osobie niepełnosprawnej donata, który ma wykrzywione ręce. Wykrzywione ręce miał i niepełnosprawny. I go okłamałem, okłamałem go i wysłałem Ronaldinho donata. I powiedziałem mojemu tacie, że wysłałem donata osobie niepełnosprawnej, która ma ręce wykrzywione. I jest osobą niepełnosprawną.